W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Słowa z dzienniczka świętej Faustyny. Kiedy weszłam do swojej samotni, usłyszałam te słowa Pana. Każdą duszę bronię w godzinie śmierci, jako swojej chwały, która odmawiać będzie tę koronkę albo przekonającym inni odmówią. Jednak odpustu tego samego dostępują. Kiedy przekonającym odmawiają tę koronkę, uśmierza się gniew Boży, a miłosierdzie niezgłębione ogarnia duszę. I poruszą się wnętrzności miłosierdzia mojego dla bolesnej męki Syna mojego. Bądź spokojna, dziecię moje. Widzisz, że nie jesteś sama. Serce moje czuwa nad Tobą. Panie, w tej godzinie Twojej miłości i miłosierdzia, kiedy Twoja miłość i miłosierdzie zwyciężyło sprawiedliwość, jak sam o tym powiedziałeś świętej Faustynie w innym tekście, chcemy więc ogłaszać nie tylko Twoją świętość i sprawiedliwość, ale właśnie miłość i miłosierdzie. I chcemy modlić się, aby tak się stało, aby cały świat poznał, kim jesteś. Też modląc się za tych, których mamy w naszych sercach, którym obiecaliśmy modlitwę. I pokornie Cię prosimy, a jednocześnie dziękujemy za to, że nam odpowiad- odpowiadasz i odpowiesz, aby sprawy naszej wspólnoty, tego miejsca były pomyślnie rozwiązane według Twojej woli, wierząc w to, że plany ludzkie się pokrzyżują. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego.
Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami całym światem. Jezu, ufam Tobie. La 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 la, szala, ufam Tobie, le, le, le. Jezu, ufam Tobie. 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 Shalamallaria Mario Teria Solen, Adonalei, Shalom Allah Ferifolon, Hidanalelu, Alleluja, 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 Jeszcze tylko Ahmed. W czasie tej modlitwy niektóre osoby pośród nas, które będą słuchały również tej modlitwy, doświadczą daru uzdrowienia oczu serca i oczu ciała. I Pan Jezus także uzdrowi osoby, które cierpią na różne choroby układu pokarmowego, związanego właśnie tutaj z jelitami też, z nowotworami tej części ciała. Te osoby będą czuły gorąco, ciepło w tych miejscach chorych i niektóre będą też płakać, bo Pan uzdrowi nie tylko te chore miejsca ciała, ale także duszę, przede wszystkim duszę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.